Witam wszystkich na moim kanale. Jest szóstego grudnia, więc pora na filmik o tytule Dum. Filmik mikołajkowy, więc żeby nie przedłużać, lecimy z tematem. Filmik mikołajkowy to tak jak w tamtym roku, był taki króciutki, teraz jest troszeczkę może będzie dłuższy. Chodzi o to, że pokazuję, co dostałem od Mikołaja, więc zaraz zobaczycie coś fajnego. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Więc oto prezencik. Zdum. Taki skrzat. Pomocnik świętego Mikołaja, taki elf, dokładnie. Też ma czapeczkę, tak jak ja. Tylko ja Mikołajom, a on elfa. To jest, to jest elf, ale z czekoladkami, z, z Magnetic. Więc teraz pokażę Wam go z bliska, jak wygląda. Tak wygląda ten elf. Słodki. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeśli chcecie, żeby był na filmikach, vlogmasach adwentowych, no to piszcie i może się pojawi w jakimś odcinku, na przykład w ostatnim odcinku vlogmasów. Niech będzie. Więc piszcie, że chcecie go mieć, to będzie na ostatnim vlogmasie adwentowym. Ten elf Świętego Mikołaja, którego dzisiaj dostałem. Więc mam nadzieję, że Wam się podoba. I tu są w środku czekoladki, które sobie potem wyciągnę. Tu są smaki pokazane tych czekoladek. Więc są trzy smaki. Cytrynowy, orzechowy i na środku z czekoladą białą i czarną. Więc mam nadzieję, że pre- mój prezent na Mikołajki Wam się podobał. Jestem ciekawy, jaki Wy dostaliście prezent na Mikołajki, więc piszcie w komentarzach, co dostaliście. Chętnie przeczytam. I mam nadzieję, że dzisiejszy filmik się Wam spodobał. Więc zapraszam do subskrybowania, lajkowania dzisiejszego filmiku, jeśli Wam się spodobał, do pisania komentarzy, do następnego filmiku. I zostało mi tylko jedno, do zobaczenia, cześć.